Sprawdził się niestety najgorszy scenariusz dla Skry Bełchatów, a więc brak awansu do turnieju finałowego Ligi Mistrzów. Odpadnięcie już w pierwszej fazie pucharowej tych rozgrywek. To już druga porażka tak naprawdę na drugim froncie, bo w finale Pucharu Polski, który rozegrany zostanie w najbliższy weekend, siatkarze z Bełchatowa również nie zagrają. Zostaje im tylko obrona medalu Mistrzostw Polski. Obrona, przypomnijmy, nie złotego, a srebrnego krążka. Zobaczymy, jak to będzie, to melodia przyszłości. Natomiast co do spotkania z Arkasem Izmir, jeszcze raz potwierdziło się, że reguła złotego seta być może nie do końca jest sprawiedliwa, bo Bełchatowianie wygrali pierwsze spotkanie na wyjeździe trzy do jednego, ale na pewno jest bardzo widowiskowa. Niestety na tym widowisku stracili polscy kibice, stracili nasi zawodnicy, bo, bo to oni ze spuszczonymi głowami opuszczali parkiet po przegranym meczu. Tak naprawdę myślę, że kontuzje też w jakiś sposób pokrzyżowały szyki trenerowi Jackowi Nawrockiemu. Michał Winiarski, który niedawno dołączył do drużyny, którego trapiły rozmaite urazy. Wpierw problem z kręgosłupem, później skręcona kostka. Myślę, że Skra płaci także za to, że nie ma w jej drużynie największej gwiazdy, Bartosza Kurka, który w pojedynkę potrafił rozstrzygnąć najważniejsze spotkania. Sądzę, że to jest sezon, który nie do końca należy spisywać na straty, bo Bełchatowianie mogą zrewanżować się na Resovii bądź też innym zespole i sięgnąć jeszcze po złoto Mistrzostw Polski, ale na pewno odpadnięcie już w pierwszej fazie, fazie pucharowej Ligi Mistrzów jest no, wielkim zaskoczeniem. Mogę nawet powiedzieć, że sensacją, bo przecież aż takich gwiazd w drużynie Arkasu Izmir nie ma i tak drużyny te trapią, podobnie jak i Bełchatowian, kłopoty. Taka jest siatkówka, ona jest fajna, ona jest przyjemna, nie zawsze jesteśmy tylko beneficjentami tych przyjemnych chwil, czasami też trzeba przełknąć, ale niepokojące jest to, że tak naprawdę w starciu z włoskimi rywalami, z tureckimi nasze drużyny coraz częściej dostają lanie. Udało się Bełchatowianom wygrać w grupie z Dynamo Moskwa dwukrotnie i to jest taki wielki plus tych rozgrywek, niemniej rozlicza się drużynę po efektach końcowych, a nie po tych krokach pośrednich, jakie uczyniły w grupie. Szkoda, Skry Bełchatów nie ma, jest to na pewno wielki cios w tę drużynę. Porażka i odpadnięcie z Arkasem Izmir wywołuje jak zwykle spekulacji u kibiców, czy nie skończy się to na trzęsieniu ziemi personalnym w Bełchatowie. Myślę, że to najgorszy z możliwych wariantów. Nie sądzę, by prezesi, szefowie klubu dopuszczali taki w trakcie rozgrywek. Sądzę, że poczekają do końca, będą cierpliwi, ale tak jak powiedziałem, nie zawsze jest przecież niedziela, nie zawsze też tylko trener decyduje o polityce transferowej, bo, bo przecież tutaj spójrzmy na ten problem w szerszym kontekście. Drużyna Skry co i rusz miała jakiś kłopot z kontuzjowanymi graczami. Nie było zmienników, którzy weszliby i zastąpili tak od razu tych, którzy wypadają ze składu. Przynajmniej nie byli na tyle wartościowi, bo też cały czas podnoszona była ta kwestia, że mamy kłopoty, mamy kłopoty. No wszyscy miewają kłopoty. Nie wiem, czy tak do końca to Jacek Nawrocki decydował o tej polityce personalnej. Wciąż ten skład nie jest wcale stabilny. Nie wiadomo, kto jest pierwszym rozgrywającym, czy jest nim Paweł Woicki, czy Dante Boninfante. To są tak naprawdę rotacje trenera, roszady szkoleniowca nieco wymuszone, bo kiedy nie gra jeden, gra drugi. Nie ma żelaznego gracza, który dzieliłby piłkami w drużynie z Bełchatowa. Sądzę, że w Bełchatowie do przewrotu nie dojdzie, że działacze wytrzymają ciśnienie i że Jacek Nawrocki będzie pracował dalej. To tak ucinając troszeczkę spekulacje, na które natknąłem się już zaraz po meczu i też przestrzegając przed pochopnymi ruchami, dajmy ludziom dokończyć pracę, którą zaczęli.